Dzień dobry Państwu, Rafał Palacz, Tygodnik Wałbrzyski, to jest program Gość Dnia w Telewizji Wałbrzych, a dziś razem ze mną w studio Joanna Świątek-Czwojdzińska, szefowa Zespołu Pieśni i Tańca Wałbrzych. Witam serdecznie.
Witam Pana, witam Państwa.
Zespół przygotowuje się do wielkiego jubileuszu sześćdziesięciolecia. Jestem ciekaw, czy ci, którzy kiedyś zakładali go w pięćdziesiątym piątym roku, pomyśleli sobie, jaki będzie ten jubileusz sześćdziesięciolecia.
Trzeba byłoby zapytać tych osób, które zakładały zespół pięćdziesiąt pięć lat temu.
Mhm.
Myślę, że tak daleko pamięcią nie wybiegali, żyli chwilą i żyli y, tymi jubileuszami, w których brali czynnie udział.
Mhm. To były inne czasy, prawda? Większy zespół, chór, balet, inne pieniądze, bo to było finansowane przez kopalnie, zupełnie inna rzeczywistość niż dzisiejsza.
Zdecydowanie tak. Patrząc na zdjęcia z, w naszych kronikach, y, porównuję stan dzisiejszy, jak to wygląda z tym, co było pięćdziesiąt pięć lat temu i stwierdzam, że w tamtych latach zainteresowanie zespołem pieśni tańca Wałbrzych było zdecydowanie większe.
Mhm.
Członkowie zespołu nie mieścili się na scenie, były cztery pięć rzędów chóru, dwanaście czternaście par baletu.
Mhm.
Teraz rzeczywistość jest inna, finansowanie jest zdecydowanie inne, ponieważ wcześniej był zespół wspierany przez kopalnię, teraz utrzymuje się z dotacji Urzędu Miejskiego, no i z tego, co zarobi.
Mhm.
I oczywiście z wsparcia sponsorów.
To zupełnie inny czas, zupełnie inne też postrzeganie roli zespołu pieśni i tańca wówczas, który bardzo często uświetniał wszelkie państwowe uroczystości. I dzisiaj, kiedy można was spotkać chociażby na folkowych pokazach mody.
Tak, tak. Teraz my podejmujemy działania adekwatne do obecnej rzeczywistości. Oprócz tego, że zespół pieśni i tańca Wałbrzych prezentuje się na okolicznościowych różnych wydarzeniach zorganizowanych czy przez Urząd Miasta Wałbrzych, czy przez inne tutaj instytucje, musi wyjść też do zwykłego człowieka z tymi propozycjami, tak żeby zachęcić młodzież, przede wszystkim młodzież, i pokazać, że zespół pieśni i tańca to nie tylko, nie tylko taniec ludowy, że to jest coś fajnego, że to też jest zabawa, że to jest moda folk.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak naprawdę jest teraz bardzo duży popyt na modę folk i my poprzez te działania chcemy pokazać, że zespół pieśni i tańca tak naprawdę otwiera się i dostosowuje do obecnej rzeczywistości.
To też sposób na to, by zawrzeć nowe, ciekawe znajomości i często przyjaźnie trwające później całe życie.
Dokładnie tak.
Już nie mówię o zespołowych małżeństwach. <laughs>
Dokładnie tak. Jeśli chodzi o przyjaźnie, to one zawierają się faktycznie na całe życie, bo jednak ludzie spotykają się dosyć często, łączą ich wspólne pasje, wspólne przygody, wspólne spotkania, bo to jest bardzo dużo czasu, którego, który jest spędzany przez młodzież.
Mhm.
podczas prób tanecznych, wokalnych i poprzez właśnie spotkanie się nawet poza próbami, bo ta młodzież również się spotyka poza próbami.
Mhm.
A małżeństwa zawierają się, bo to są miłości, no wiadomo, przez taniec tworzą się różne właśnie takie sytuacje, gdzie wydzielają się hormon szczęścia i pary, no, powstają pary zespołowe. Od dawien dawna jest mnóstwo par zespołowych. Na pięćdziesięciopięcioleciu, z tego co pamiętam, była wystawa par, takie zdjęcia właśnie par, które poznały się w zespole Pieśni Tańca Wałbrzych i zawarły związek małżeński.
Mhm. Czy już macie pierwsze plany na ten jubileusz sześćdziesięciolecia?
Tak, mamy pierwsze plany. Jest to spotkanie organizacyjne w dniu jutrzejszym, czyli w środę o godzinie osiemnastej w siedzibie zespołu Pieśni Tańca Wałbrzych. Zapraszamy wszystkich absolwentów, którzy chcą uczestniczyć w przygotowaniach, uroczystościach związanych z koncertem, z tym jubileuszem sześćdziesięciolecia zespołu Pieśni Tańca Wałbrzych.
Mhm.
I jutro będę miała okazję zobaczyć, jak dużo nas się spotkało i jak dużo nas po latach, że tak powiem, miało możliwość się odnaleźć, bo to są ludzie, którzy przyjeżdżają z różnych miejscowości, z różnych krajów, bo wiadomo, no, rzeczywistość jest taka, a nie inna, że dużo osób wyjeżdża z Wałbrzycha w poszukiwaniu pracy, miłości, bądź w wyniku innych okoliczności poza granice państwa.
Mhm. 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 Czy kiedyś próbowano oszacować, ile osób przewinęło się przez zespół Pieśni i Tańca Wałbrzych przez te wszystkie lata?
Z tego, co doczytałam, to przewinęło się około pięć tysięcy osób.
To strasznie duże grono.
Ale ja myślę, że wszystkich osób nie, wszystkie osoby nie zostały wzięte pod uwagę, bo jednak bardzo dużo osób przewinęło się w tym początkowym stadium nauki, gdzie po kilku zajęciach doszło do wniosku, że no jednak ta forma spędzenia czasu wolnego nie jest zadowalająca, czy jest zbyt wyczerpująca, tak jak na przykład moje dziecko stwierdziło po pierwszej próbie, że ona nie będzie się tak męczyła i ona nie będzie chodziła.
Mhm. Mhm.
Dopiero dojrzała po trzech latach i przyszła do zespołu.
Mhm. To spotkanie to pierwszy krok na drodze do obchodów jubileuszowych.
Mhm.
Czy już jakieś plany, nie wiem, wielki jubileuszowy koncert z przyjaciółmi zespołu, wystawy, publikacje? Macie już pomysły na to, jak można by uczcić to sześćdziesiąt lat funkcjonowania zespołu?
Pomysłów jest bardzo sporo. Mamy bardzo kreatywnych członków zespołu Pieśni i Tańca Wałbrzych i nie tylko członków, bo są również osoby, które zapraszają nas do właśnie do zrealizowania ich pomysłów związanych z realizacją tego koncertu.
Mhm.
Nie będę zdradzała tych pomysłów, bo nie będę ich palić, ale wiadomo, że wszystkie te pomysły, żeby je można było zrealizować, potrzebne są pieniążki. No i my oczywiście podejmiemy wszelkie działania, żeby te pieniążki zgromadzić i na przykład zrealizować jeden świetny pomysł, taki, który by naprawdę byłby taką całą pigułką podsumowującą sześćdziesięciolecie funkcjonowania zespołu Pieśni i Tańca Wałbrzych.
Mhm.
w mieście Wałbrzych i poza granicami miasta Wałbrzych.
Właśnie, bo można was też nie tylko oglądać i nie tylko w Wałbrzychu, ale także praktycznie na całym świecie. Przez te chyba wszystkie lata, nie wiem, czy jest kontynent, gdzie nie było zespołu pieśni i tańca Wałbrzych.
Mhm. Myślę,
Australia może.
myślę, że Australia jest takim kontynentem, natomiast na pewno znalazłoby się jakieś miejsce, gdzie zespół pieśni tańca jeszcze nie dotarł, aczkolwiek wszystko się zdarzyć może i w te miejsca również zespół pieśni tańca podczas swojego funkcjonowania, myślę, że to funkcjonowanie będzie trwało bardzo, bardzo długo, na pewno dotrze do tych zakątków, gdzie jeszcze nie był.
Mhm. Czy osoby młode, zachęcone tym jubileuszem, chcące spróbować swoich sił na scenie, mogą się do was jeszcze przez cały czas zgłaszać, czy też nabór jest zamknięty? Jak to wygląda?
Nabór cały czas jest otwarty. Nawet ogłosiłam ostatnio taki konkurs, że osoby, które, które przyjdą do nas, które będą nowe i które szybko wdrożą się w cały repertuar zespołu pieśni i tańca Wałbrzych, będą miały okazję wyjechać z zespołem pieśni i tańca na festiwal międzynarodowy, gdzie na pewno zespół pieśni i tańca wybierze się.
Mhm. Mhm.
Gdzie to jeszcze też nie zdradzę, bo jest kilka propozycji, ale nie będę zdradzała jakich. I taki konkurs właśnie ogłosiłam. Zobaczymy, czy na razie póki co zgłosiła się jedna osoba, taka, która chce podjąć pałeczkę, ale oczywiście są dzieci, które też się zgłaszają.
Mhm.
Jest bardzo dużo małych dzieci, które przychodzą, natomiast ja w dalszym ciągu apeluję do gimnazjalistów, licealistów i studentów, żeby do nas przyszli i żeby jednak spróbowali swoich sił, bo to jest naprawdę świetna przygoda i świetna zabawa i realizacja przede wszystkim.
Czy są, czy są jakieś ramy wiekowe, które obowiązują przy, przy przyjmowaniu do zespołu?
Ja tych ram wiekowych nie robię, dlatego że uważam, że każdy, który ma siłę i predyspozycję, żeby zatańczyć i zaśpiewać, bo ja rozdzieliłam i taniec, i chór osobno, ma taką szansę, żeby u nas spróbować swoich sił.
Mhm.
<clears throat> Dlatego też myślę, że każdy może spróbować, przyjść, zobaczyć, popatrzeć, czy akurat ta forma spędzenia wolnego czasu będzie mu odpowiadała.
Mhm.
W związku z tym zapraszam wszystkich.
Gdzie się można zgłaszać i jak się można z wami kontaktować?
Kontaktować się można bądź bezpośrednio zgłaszając do siedziby Zespołu Pieśni Tańca Wałbrzych na Andersa sto osiemdziesiąt pięć, to jest budynek wokół, bądź drogą mailową na dyrektor kropka z p i t małpa w p kropka p l, bądź na Facebooku, bądź też poprzez wykręcenie numeru telefonu, który jest podany na stronie Zespołu Pieśni Tańca Wałbrzych w w w kropka z p i t kropka p l.
Mhm.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że w czasie tego wielkiego jubileuszowego koncertu sześćdziesięciolecia będziemy mogli zobaczyć wszystkie trzy pokolenia, bo to już chyba trzecie pokolenie tańczy w zespole pieśni i tańca.
Dziękuję. Trzecie, ja myślę, że więcej niż trzecie. Ja jestem trzecim pokoleniem, a moja córka tańczy, więc myślę, że tych pokoleń jest znacznie więcej. Spośród osób, które zadeklarowały jutrzejsze przyjście, wiem, że są osoby, które no, być może będą to też założyciele.
Mhm.
Więc ja liczę bardzo na to, że jutro spotykam się z osobami, które założyły Zespół Pieśni i Tańca Wałbrzych i które również będą chciały w jakiś sposób uczestniczyć w tej uroczystości.
Dziękuję bardzo. Trzymamy kciuki za przygotowania jubileuszowe Zespołu Pieśni i Tańca. Młodych ludzi, szczególnie gimnazjalistów, licealistów, zachęcamy do tego, by nie bali się, nie wstydzili, spróbowali podejść na jedną z prób tanecznych, wokalnych Zespołu Pieśni i Tańca i zobaczyli, jaka to może być naprawdę fajna zabawa.
Wokalnych. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo. Zachęcała i opowiadała o jubileuszowych planach Joanna Świątek-Czwojdzińska, dyrektor Zespołu Pieśni i Tańca Wałbrzych. Dziękuję za wizytę w studio.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie w w w kropka t v wałbrzych kropka p l. Więcej informacji znajdziesz też na portalu wałbrzych dwadzieścia cztery kropka com.